Cześć kochani, wiem, że na mnie czekaliście, więc jestem z cotygodniową dawką motooptymizmu. Dzisiaj z góry przepraszam, będzie dużo cięcia, więc jeżeli będę miał czerwone i podkrążone oczy, to nie dlatego, że wzruszyłem się historią Shakiry zamienioną przez Piqueta na Twingo, tylko z tego względu, że dwa tygodnie groniłem się przed grypą, aż w końcu dopadła mnie angina, w związku z czym przesmyk Saszy mam opuchnięty jak brzuch Glapińskiego i po prostu kaszlę. Nagrywam to zresztą późno w nocy, bo akurat puściła mnie gorączka. Ale to syf! Lotos utopił ponad milion dolarów w projekt samochodu elektrycznego, który miał być, uwaga, konkurencją dla Izery. No i nie muszę chyba dodawać, że nigdy nie powstał, ale ba, nie powstał nawet szkic tego samochodu. To jest news za R M F F M, które dotarło do komisji, która bada majątek czy też dorobek Lotosu po przejęciu go przez P K N Orlen. I owa komisja doszukała się, że w dwa tysiące szesnastym roku w Lotosie powstała taka grupa, która zaprosiła do współpracy firmy, a w zasadzie konsorcjum, które miało zaprojektować konkurenta Izery. Ponoć pomysłodawcą był tutaj pan Marcin Jastrzębski, czyli ówczesny prezes Lotosu, i pozwólcie, że ja wam zacytuję. Z ustaleń R M F wynika, że zaproszenia do składania ofert dotyczących zaprojektowania samochodu elektrycznego dla Lotosu wystosowała trzyosobowa komisja, w skład której wchodził ówczesny prezes grupy Marcin Jastrzębski. Ostatecznie wybór padł na amerykańską spółkę Electric Power Research Institute, E P R I. Ta zawrzeć miała konsorcjum z nieznaną polską firmą ArtTech. Jej kapitał założycielski wynosił pięć tysięcy złotych, a siedziba znajdowała się pod wynajętym adresem. Lecimy dalej. Udział tego podmiotu w inwestycji negatywnie opiniował między innymi roboczy zespół Lotosu do spraw ochrony infrastruktury krytycznej. Mimo tego zawarto umowę o współpracy, na mocy której E P R I otrzymało pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, a na konto ArtTech trafiło czterysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów, czyli w sumie między tak trzy i pół a cztery i pół bańki, no bo kursy były wtedy nieco inne, a nie wiemy, kiedy szły przelewy. Co ciekawe, środki te spożytkowane zostały na opracowanie analiz biznesowych. Drugi etap współpracy, polegający na zaprojektowaniu pojazdu, nigdy nie doszedł do skutku.
Tak dobrze ogarniacie, ktoś wziął grubo ponad bańkę zielonych za to, żeby powiedzieć Lotosowi, że zrobienie elektrycznego samochodu, który miałby być konkurentem dla Izery, jest z biznesowego punktu widzenia bez sensu. Za stówę bym wam to ogarnął. I dalsze omówienie newsa za R M F. Zakończenie współpracy z amerykańsko-polskim konsorcjum miało zbiec się w czasie z odejściem z grupy Lotos prezesa Jastrzębskiego, co nastąpiło w marcu dwa tysiące osiemnastego roku. Sam Jastrzębski nie porzucił jednak pomysłu zbudowania polskiego auta elektrycznego. W dwa tysiące dwudziestym roku zarządzana przez niego spółka Veramo otrzymała na ten cel sto pięćdziesiąt tysięcy złotych z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. W zarządzie Veramo oprócz prezesa Jastrzębskiego był też wówczas były prezes Arttech. I tutaj oczywiście muszę oddać sprawiedliwość, bo pan Jastrzębski pytany przez R M F bronił się, że to nieprawda, oni nie wzięli z N C B I R żadnych pieniędzy na projekt samochodu, który miałby być konkurentem dla Izery, tylko wzięli te sto pięćdziesiąt tysięcy na y, projekt samochodu dostawczego. Zgadnijcie, czy on też powstał. A na koniec mam dla Was newsa z cyklu Wiedza ogólnodostępna. Otóż są już dane, bo o nie poprosiłem, z przeglądów za ubiegły rok. Jak dowiedziała się Interia kropka p l, ubiegły rok zamknął się wynikiem dwudziestu milionów pięciuset czterdziestu dziewięciu tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu sześciu przeprowadzonych badań technicznych. Aż dwadzieścia milionów sześćdziesiąt jeden tysięcy dwieście jedenaście zakończyło się wynikiem pozytywnym, co tak licząc na wprost daje mniej więcej wynik jedno oblane auto na czterdzieści dwa, które przegląd przeszły. Przypominam, ostatnio T I F się żalił, że mamy historycznie stare samochody w Niemczech, które mają pierwszy raz w historii średnio powyżej dziesięciu lat i tam przeglądu nie przeszedł jeden na pięć samochodów. Przy czym ja od razu mówię, że ustalenie tak naprawdę ile samochodów nie przechodzi w Polsce przeglądu za pierwszym razem nie jest proste, bo żeby to zrobić dobrze, trzeba by było porównywać winy każdego pojazdu albo przynajmniej numery rejestracyjne. No bo mamy przecież tak, mamy badania okresowe i w sumie było ich dziewiętnaście przecinek sześć miliona. Mamy badania dodatkowe, było ich prawie pół miliona, na przykład po dzwonie. Dalej mamy też badania co do zgodności z warunkami technicznymi, ich było dziewięć i pół tysiąca, a oprócz tego mamy też badania polegające na ponownym sprawdzeniu usterek i takich oto badań było ponad trzysta trzydzieści jeden tysięcy w skali kraju w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Tylko że te Badanie polegające na ponownym stwierdzeniu usterek, ono jest ważne, w zasadzie możecie na nie pojechać przez czternaście dni po poprzednim, czyli tym negatywnym, więc jeżeli pojedziecie na piętnasty dzień, no to tak jakbyście przyjechali pierwszy raz na zwykłe okresowe. Jeżeli je przejdziecie, no to od razu jesteście takim pojazdem, który przechodzi je pierwszy, a w zasadzie za pierwszym razem. Natomiast to, co mnie najbardziej rozbawiło, poprosiłem też o zestawienie najczęściej stwierdzanych usterek. Oczywiście to są wszystkie usterki, a nie tylko te, które spowodowały oblanie badania technicznego, no bo wiadomo, że są te usterki, które są poważne, które zagrażają bezpieczeństwu, są takie, które nie zagrażają i one nie wpływają na wynik. Aha, i to są dane ogólnodostępne pod warunkiem, że wejdziecie sobie na Interię albo usłyszycie od Motoprawdy, więc takie oczko do większych kanałów, jeżeli je już podajecie, to musicie zapomnieć, skąd je macie, czyli standardowo. Najczęściej stwierdzana usterka na przeglądzie to jest, mówiąc oględnie, przepalona żarówka, ponad siedemset tysięcy takich przypadków w ubiegłym roku. Drugie w kolejności uszkodzenie układu projektorowego. W dalszym ciągu mówimy o światłach, prawie sto dwanaście tysięcy takich przypadków w ubiegłym roku. I trzecia, najczęściej stwierdzana w ubiegłym roku usterka techniczna na przeglądzie, czyli obowiązkowym badaniu technicznym, to uwaga, cytat, oczywista omyłka, przecinek, niezgodność w dowodzie rejestracyjnym związana z danymi technicznymi pojazdu i w ubiegłym roku zanotowano sto cztery przecinek trzy tysiąca tego typu wpadek. Tak, sto cztery przecinek trzy tysiąca błędów w dowodach rejestracyjnych popełnionych przez urzędników albo przez CEPiK. Swoją drogą, mówiąc o cepiku, to miałem ostatnio taką sympatyczną rozmowę z panem w urzędzie y, komunikacji, gdy odbierałem stały dowód rejestracyjny do mojej Insignii. I na przykład dowiedziałem się, że CEPiK rzeczywiście potrafi płatać figle, bo na przykład jeżeli mamy pojazd, który przed wejściem w życie cepiku dwa zero miał na sobie jakiś y, zastaw na przykład komorniczy, to w przypadku jego przerejestrowania bardzo często zdarza się tak, że ten y, zastaw w dalszym ciągu w cepiku figuruje. Po prostu jest jakaś tam niezgodność między cepikiem jeden zero i cepikiem dwa zero, one się tam gryzą, no i urzędnikom wyskakuje, że Samochód ma zajęcie komornicze i cytując Regana z ruchu oporu, swoją drogą pozdrawiam Cię serdecznie, w jedenastu na dziesięć przypadkach, jeżeli przychodzi taki pan starszy, który ma powyżej sześćdziesiątki, chce tylko przerejestrować auto i słyszy od urzędnika, że musimy poczekać z dowodem twardym, bo jest zajęcie komornicze, od razu dzwonimy po karawan. To jest oczywiście tylko błąd, urzędnicy już sobie zdają z tego sprawę, bo ta ramka, która tam ostrzega, wygląda troszeczkę inaczej niż ta prawdziwa w przypadku zajęcia komorniczego, która funkcjonuje dzisiaj. No ale jednak bywa tak, że trzeba to zgłaszać na bieżąco i dzisiaj już plus jest taki, że w miarę na bieżąco to usuwają, ale też słyszałem o panu, który jeździł pół roku na dowodzie próbnym, bo było zajęcie komornicze, które już od wielu lat na tym samochodzie figurować nie powinno. Na dzisiaj tyle ode mnie. Mam nadzieję, że za bardzo nie przynudziłem. Motoprawda w internecie. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam. Paweł Rygas. Haha, i mam też coś dla ludzi, którzy dotrwali do końca. Oczywiście serdecznie dziękuję też partnerowi kanału, firmie PRODIG -TECH, więc na dole w opisie macie bardzo, ale to naprawdę bardzo fajną promocję i radzę tam zajrzeć.